Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokrótce chciałbym wypowiedzieć się, na, może to i niezbyt dobrane słowo, ale wypowiedzieć się w temacie wypadków na ścianach wspinaczkowych. Nie tylko śląskie środowisko wspinaczkowe, myślę, że na chwilę obecną to już jest to wydarzenie, które obiegło całą Polskę w, na różnego typu grupach facebookowych, nie facebookowych, już na moją wiedzę na większości portali społecznościowych, na które da się wrzucić jakiekolwiek filmy, tudzież media, pojawił się film z wypadku, który miał miejsce na jednej ze śląskich ścian wspinaczkowych nieco ponad tydzień temu. Wypadek poważny, na całe szczęście nie był to wypadek śmiertelny. Niemniej jednak no, pozostawianie, pozostawianie w ogóle wypadków bez żadnego komentarza i śladu powoduje, że w tej naszej przestrzeni medialnej każda informacja bardzo szybko ginie, a wypadek, tu życzę oczywiście powrotu do zdrowia poszkodowanemu, ma też na celu, czy wypadek może mieć cel? Nie, to niezbyt szczęśliwie dobrane słowa. Myślę, że chciałbym, żeby ta informacja, którą chcę tutaj przekazać, miała też na celu takie otrzeźwienie nas wszystkich, zarówno mnie jako wspinacza, jak i Was, tych, którzy się wspinają, żeby cały czas pilnować siebie, nie poddawać się rutynie i nie popaść w coś takiego, co może doprowadzić do jakiegokolwiek nieszczęśliwego wypadku. Jeżeli chodzi o sam wypadek, nie zamierzam go tutaj, go tutaj wklejać. Uważam, że to jego nadmierne rozpowszechnienie jakby nie ma w tym nic dobrego. Jeżeli ktoś z Was jeszcze nie widział, co jest raczej mało prawdopodobne ze względu na dużą dostępność tego filmu, to w łatw, w łatwy sposób jesteście w stanie do tego sięgnąć, znaleźć, zobaczyć, przedyskutować, wyciągnąć wnioski, poplotkować, ocenić. Jak wiadomo, w kwestii nie wiem, ale się wypowiem, jesteśmy jako nacja bardzo dobrzy i bardzo sprawnie sobie w takich tematach działamy, a oceniać kogoś na odległość jest nam jeszcze szybciej nam przychodzi. Ja chciałbym akurat tą część, słuchajcie, pozostawić i tutaj nie będę w ten temat, w ten temat wchodził. Chciałbym się wypowiedzieć ogólnie na temat wypadków na ścianach wspinaczkowych. Dlaczego mogę to zrobić? Bo w odróżnieniu od jakby takiego całego statystycznego społeczeństwa wiem, więc się wypowiem.
Przez długie lata byłem związany z nieistniejącą już znaną nie tylko na Śląsku, ale i w całej Polsce ścianą wspinaczkową Transformator, która mieściła się w Katowicach Ligocie. Jestem instruktorem wspinania, szkole ludzi w skałach. W swoim życiu zawodowym, które nie jest do końca związane ze wspinaniem, jestem odpowiedzialny za bezpieczeństwo ludzi w pracy. Dlatego też pozwala mi to wypowiedzieć się w temacie wypadków różnych. Jeżeli chodzi o ściany wspinaczkowe, to też to nie jest tak, że mamy tylko i wyłącznie do czynienia z wypadkami, w których biorą udział potocznie nazywane automaty, czyli tak jak ten nieszczęśliwy wypadek, który miał miejsce nieco ponad tydzień temu, ale dochodzi również do szeregu wypadków z liną. I teraz, słuchajcie, co tak naprawdę powoduje, co jest wspólnym mianownikiem, jeżeli chodzi o obydwa te, obydwa te rodzaje wypadków? Tym wspólnym mianownikiem jest człowiek i te błędy, które my jako użytkownik, jako wspinacz, jako asekurant, my popełniamy ze względu na swoją niedbałość, ze względu na swój pośpiech, na to, że coś chcemy zrobić, ze względu na swoją niewiedzę, na brak umiejętności. Niemniej jednak najczęściej nie będzie to sytuacja taka, że w tym wszystkim zawodzić będzie sprzęt, niestety zawodzić będzie człowiek. Jeśli chodzi o wypadki z liną, tutaj pozwoliłem sobie też trochę poszperać po internecie, ale przede wszystkim też podzwonić po, nie, po młodszych kolegach, którzy są na bieżąco środowiskowo. Niektórzy z nich są znanymi już obecnie polskimi wspinaczami, zarówno sportowymi, tradowymi, jak i wielkościanowymi. Tu pozdrawiam kolegę Maćka, z którym mogłem odbyć ciekawą rozmowę na temat. I jeżeli chodzi, słuchajcie, o te wypadki z liną, tutaj tych przyczyn, które się powtarzają, jest tak naprawdę, jest tak naprawdę kilka, a sam nie dalej jak dwa dni temu byłem świadkiem sceny na ścianie, gdzie instruktor pracujący na obiekcie wspinaczkowym zwrócił uwagę człowiekowi, który asekurował, klientowi, zwrócił uwagę, żeby ten podszedł bliżej do ściany, ponieważ asekurował w sposób niewłaściwy. Nie zarea- nie zareagował on w sposób taki, który y, pozwoliłby spokojnie po prostu przejść, mógł po prostu podejść bliżej, poproszony o to. On, ów klient, zdecydował się na tą część taką, że niestety nikt z nas nie lubi sytuacji, w której zwracana jest nam uwaga i jesteśmy upominani. Niemniej jednak w przypadku wspinania i przebywania na wysokości wiąże się to z tym, że może to doprowadzić do wypadku, do wypadku, który może być wypadkiem poważnym lub też nawet wypadkiem śmiertelnym. Przecież wspinanie wiąże się z wysokością. I tutaj Od, słuchajcie, zupełnej takiej podstawy. Jedną z przyczyn, kiedy tak przeszukiwałem sobie te wypadki, które jesteśmy w stanie znaleźć środowiskowo lub też w internecie, zdarzają się wypadki, gdzie przed wspinaniem z dolną asekuracją na wędkę, tu jakby nie ma znaczenia, bo błąd może się pojawić w obydwu sytuacjach, możemy nie dowiązać ósemki, nie dowiązać tego węzła, który ma nas połączyć z tym układem asekuracyjnym z liną. A jak to jest możliwe? Słuchajcie, to są trywialne błędy. Wystarczy, że zagadamy się, zbijemy piątkę z dawno niewidzianym kolegą, wysłuchamy nowego żartu zaraz przed wspinaniem, coś, co nas rozkojarzy, przełożymy tylko linę przez uprząż. Partner nas powinien przed wspinaniem sprawdzić, jest to nasz obowiązek, tego się wszyscy uczymy. Ale może też dojść do tego błędu, że rozbawiony, rozluźniony nie wykona tej czynności, zaczniemy się wspinać, u, u góry padnie komenda blok, która niestety zakończy się tragicznym w skutkach upadkiem z wysokości. Jest to przypadek skrajny, ale to, co się dzieje na ścianach wspinaczkowych, niejednokrotnie zobaczyć można sytuację, kiedy osoby asekurujące wspinacza z dolną asekuracją stoją w dużej odległości od tej ściany, asekurują dynamicznie, najczęściej z dosyć nonszalanckim, takim dużym bananem, tak to nazywamy, czyli luzem na linie. Wspinacz odpada i co się dzieje z tym gościem, który stoi pod ścianą? On po prostu sprintem niczym Usain Bolt biegnie, leci w stronę ściany. Niejednokrotnie kończy się to uderzeniem po prostu łbem o tą ścianę, głową, co w zależności od przyrządu, który użytkujemy, może później, asekuracyjnego przyrządu, może w, w następstwie też prowadzić do poważniejszego w skutkach wypadku, bo nawet jeśli po tym uderzeniu ten lot zostanie zatrzymany, ten wspinacz, który odpada, zawiśnie ileś tam metrów nad ziemią bezpiecznie, ale ten jego partner, który uderzy w tą ścianę, co jeśli asekuruje z przyrządu, który nie jest przyrządem, który się zablokuje, tylko w, w trakcie tego dobiegu do ściany zasłoni swoją twarz albo się osłoni przed uderzeniem, czyli puści linę asekuracyjną. Ten jego partner najnormalniej w świecie spadnie. Stąd też ściany wspinaczkowe w stolicy, część ścian wspinaczkowych w stolicy zezwala tylko na użytkowanie tych urządzeń asekuracyjnych, które się same będą blokować. Brak kontroli nad opuszczaniem. Da się ten błąd popełnić zarówno na kubkach, jak i na przyrządach typu Grigri. Nazwijmy typu, bo słuchajcie, ta rodzina jest dosyć, dosyć dużą rodziną tych przyrządów, które posiadają rączkę do opuszczania. Niejednokrotnie zdarza się sytuacja taka, że niewprawny asekurant pociąga za mocno za tą rączkę, lina przesuwa się za szybko, zaczyna go palić w tej ręce, która trzyma linę hamującą. To wszystko przyspiesza, no to co? No to puści, no coś musi puścić, no to puści tam, gdzie go pali w tą rękę.
no, trzymając cały czas dźwignię, może to doprowadzić do poważnego wypadku, <laughs> ale tak samo może się wydarzyć na kubku. Dlatego wspominam o tych obydwu przyrządach, ponieważ całkiem niedawno również na ścianie wspinaczkowej miałem taką rozmowę, że ktoś tam gdzieś tam to powiedział, że tylko kubek do asekuracji, bo te wszystkie półautomatyczne to jest niebezpieczne. A przepraszam, a na kubku to nie można tak opuścić za szybko i sobie tej, tej ręki przypalić, jeżeli ktoś jest niewprawny albo za dużą prędkość tam narzuci? Oczywiście, że może dojść do tak samo poważnego wypadku. Ci wprawniejsi wspinacze, ci, którzy już po prostu znani, rozpoznawalni, lubiani, tuzy środowisk wspinaczkowych. Niejednokrotnie, brzydko musiałbym powiedzieć, że są to te na tyłku, te takie, co ropą zachodzą. A dlaczego? A dlatego, że mają szereg swoich przyzwyczajeń, nie reagują na prośby obsługi, bo przecież on się wspina od trzydziestu lat, dwudziestu, dwudziestu pięciu, a ten to wszedł tam, wszedł tam, a ten to w ogóle jeździ, nie wiem, na wakacje na Hel. Nie ma to tłumaczenie żadnego znaczenia, jeżeli coś jest wykonywane w sposób zły i te ci lepiej wspinający się niejednokrotnie nonszalancko omijają wpinki, asekurują z dużym luzem. Dlaczego? Po co? Bo jest fajniej? Nie wiem, ja nie potrafię na to odpowiedzieć. Staram się zawsze trzymać to wszystko w miarę bezpiecznych ryzach. Wspinam się również z dolną asekuracją, wspinam się sportowo, też latam, ale na spokojnie. Wiem, że po wyjściu z tej ściany wspinaczkowej mam jakieś tam swoje obowiązki, gdzieś tam czeka życie. Jak wyląduję w gipsie połamany, będzie to generalnie problematyczne. Słuchajcie, <laughs> albo prosty przykład użytkowników, tych, którzy wspinają się z dolną asekuracją, a te wszystkie takie loty spod stanowiska, wiecie, omijamy dwie wpinki i dzida na dół. Ile tych przypadków skończyło się wypadkiem? Na Śląsku? Naprawdę nie mało. Połamane, połamane kręgosłupy, złamania kompresyjne tych kręgosłupów. Nie, niedawno, to też jest opowieść, to jest wydarzenie, które miało miejsce. To nie są rzeczy, które się nie wydarzają. Dwójka, w cudzysłowiu, młodych adeptów wspinaczki, poproszeni przez obsługę wspinaczkową, żeby nie skakali z tak dużym wydanym luzem. Oni mówią, nie, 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 oni są z klubu takiego i takiego, oni wiedzą, jak się to robi. A wiecie, co było pięć minut później? Gość już siedział na glebie pod ścianą, bo tamten wydał za dużo luzu, nie był w stanie go wyłapać i po prostu dosyć głębokiego, powiedziałbym, piętaszka tak zwanego zaliczył. Usiadł na tej, usiadł na tej glebie. Także te wszystkie rzeczy, one się wydarzają. No niestety, kiedy mamy ścianę wspinaczkową, kwestia wypadku jest kwestią czasu.
a nie kwestią tego, czy się wydarzy, czy też się nie wydarzy. Tutaj statystyka jest stosunkowo nieubłagana, dlatego też słuchajcie, zwróćcie też uwagę sami na siebie. To, że goście z obsługi, tak zwani operatorzy czy instruktorzy, którzy mają dyżury na tych ścianach, podchodzą do Was i zwracają Wam uwagę, oni nie robią tego po to, żeby sobie z Wami porozmawiać. Uwierzcie mi, ja prowadzę również szkolenia dla pracowników obsługi ścian wspinaczkowych i sam na tych szkoleniach mówię, że przecież przyjemniej jest im porozmawiać ze z sobą samymi, niż iść do Was, do Ciebie i do Ciebie i zwrócić uwagę, że źle asekurujesz, że za daleko stoisz, że, nie, że robisz źle to, to, to i to. Po co mamy jakby wchodzić w taką interakcję, która powoduje, pogarsza zarówno samopoczucie tego pracownika, w sensie takim, że dla niego też jest to stresujące, też to nie jest fajne, że musi zwrócić tą uwagę. A ten, który jest po drugiej stronie, w dużej, w dużej ilości wypadków jest po prostu opryskliwy, chamski, bo przecież on wie, co robi. Nie, jakbyś wiedział, co robisz, to byś nie dopuścił do sytuacji, że ktoś z obsługi zwróciłby ci uwagę. A jeżeli już ci zwrócił, uszanuj to, że ten ktoś chce wpłynąć na twoje bezpieczeństwo i być może ocalić cię od jakiegoś wypadku poważniejszego, który może mieć miejsce. W kwestii automatów. Tu słuchajcie, zrobiłem sobie takie małe badanie, przeszukałem sieć. Między innymi, co ciekawsze, przeszukałem TikToka i pierwsze, co wyrzuciło mi, wypluło identyczny wypadek jak ten, o którym wspomniałem na samym początku z automatem. Boston, jeżeli się nie mylę, Stany Zjednoczone, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Młody chłopak wspinał się do góry, kolorowe chwyty, wszystko się świeci, błyszczy, tańczy. Wszedł do góry, odskoczył do tyłu. Jak myślicie, co, co się wydarzyło? No niestety nie był, nie był przypięty. Szukając różnego rodzaju statystyk i opisów wypadków, trafiamy na to, że awaria tych automatów, która jest jak najbardziej gdzieś tam możliwa, to jest tylko urządzenie, jak samochód, też może się zepsuć, też mogą wysiąść hamulce. Więc te automaty, yy, mamy tutaj sytuację taką, że ze względu na to, że jest to tylko jakieś urządzenie, które działa, ono też podlegają szeregowi czynności. Zgodnie z instrukcją użytkowania mamy sprawdzanie dzienne, tygodniowe, miesięczne, co sześć miesięcy, raz do roku to jedzie na, na duży przegląd. Operatorzy ścian sprawdzają taśmy. W takiej historii mi znanej mieliśmy wypadek z zerwaną taśmą, ściana gdzieś tam tu takie centrum Polski i w prawo, gdzie rzeczywiście taśma się zerwała. Jaka była tego przyczyna? Nie wiem, nie dotarłem do żadnego, do żadnego opisu tego wypadku i podsumowania. Niemniej jednak jest to jeden, jedyny taki przypadek, który ja trafiłem. Cała reszta, cała gro wypadków wiąże się z tym, że to my jako wspinacze Nie wpinamy się do tych automatów. Wiszą te taśmy przypięte do tych trójkątów albo gdzieś tam do ściany. Ludzie zaczynają się wspinać, nie wpinają tego urządzenia do uprzęży. Można, jest to bardzo łatwe do zrobienia, kiedy się rozkojarzymy. Kiedy wspinamy się z partnerem, jakby mamy ten, mówiąc po angielsku, double check, czyli jest to prawdopodobieństwo, że ten nasz partner rzuci okiem, powinien to zrobić. Tak jesteśmy szkoleni, jak powiedziałem wcześniej. Sprawdzimy siebie krzyżowo nawzajem, zwiększa to prawdopodobieństwo tego, że nie popełnimy żadnego błędu. Z automatem jesteśmy, jesteśmy sam na sam. W związku z tym musimy, słuchajcie, zwracać wszyscy na to, na to uwagę, ponieważ te wypadki są nikomu niepotrzebne, a już na pewno nie osobom, nie osobom, które są poszkodowane w tych wypadkach. Konkluzja czy podsumowanie tego wszystkiego jest taka, że nie ma urządzeń, które za nas wykonają jakąkolwiek robotę w stu procentach, w sensie takim, że my nie musimy siebie sprawdzić, nawet podwójnie. Jeżeli nie czujesz się pewnie, sprawdź to trzy razy. Naprawdę te pół minuty więcej coś zmieni? Nic nie zmieni. Zdążysz zrobić ten trening, zdążysz się wstawić w tą drogę. Popatrz, sprawdź, upewnij się, że sprzęt, którego używasz, jest sprawny i upewnij się, że sposób, w który go używasz, jest poprawny i zapewni Ci bezpieczeństwo. Jeżeli interesuje Was taka tematyka, chcecie więcej takich materiałów, zostawcie info w komentarzu, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. Cześć.